dziewiątego października w sali obrad Urzędu Miasta Krakowa uroczyście podsumowano wojewódzki finał szóstego Europejskiego Tygodnia Sportu dla Wszystkich, dwudziestego Sportowego Turnieju Miast i Gmin Małopolska dwa tysiące czternaście.
Głównym celem turnieju, który rozgrywany był w sześciu grupach w zależności od liczby mieszkańców, jest promocja zdrowego stylu życia, a więc to, co w życiu każdego człowieka jest najważniejsze.
Laureaci zaczęli dzień od zwiedzania Kraków Areny, największego w Polsce i jednego z najnowocześniejszych w Europie obiektów widowiskowo-sportowych. Dowiedzieli się, jak przebiegała budowa, na czym polega wielofunkcyjność hali, jak wyglądają trybuny i loże V I P. W uroczystym wręczeniu nagród przedstawicielom czterdziestu gmin z Małopolski uczestniczył patronujący sportowemu przedsięwzięciu Jacek Majchrowski. Prezydent miasta Krakowa podziękował wszystkim zebranym za zaangażowanie i wkład pracy w organizację turnieju. Specjalne wyróżnienia i podziękowania otrzymali koordynatorzy na terenach gmin, którzy czuwali nad sprawnym przebiegiem sportowych wydarzeń.
To dla nas wielka duma, powód do zadowolenia, przede wszystkim ukłon w stronę samorządów lokalnych, które doceniają rolę rekreacji ruchowej i życie w pełnym ruchu, we wspaniałej atmosferze i za to wszystkim gorąco serdecznie dziękujemy.
Wyniki dwudziestego turnieju miast i gmin pod względem liczby mieszkańców. W kategorii do pięciu tysięcy mieszkańców wygrała gmina Mucharz, do siedmiu i pół tysięcy gmina Bystra Sidzina. W kategorii do piętnastu tysięcy najlepsza była gmina Łapanów. Rywalizację do czterdziestu tysięcy mieszkańców wygrało miasto i gmina Dąbrowa Tarnowska, zaś do stu tysięcy miasto Nowy Sącz. Wreszcie w ostatniej kategorii powyżej stu tysięcy zwyciężyło miasto Kraków.
Od wielu lat, przynajmniej od co najmniej dziesięciu lat, gmina Dąbrowa Tarnowska bardzo aktywnie bierze udział w sportowym turnieju miast i gmin. Na szczeblu województwa małopolskiego udało się nam już wygrywać kilkakrotnie w swojej kategorii, w przedziale w ogóle ludnościowym. W ubiegłym roku taka impreza była organizowana w gminie Dąbrowa Tarnowska. W tym roku po raz kolejny wygraliśmy tą edycję wojewódzką. No i nieskromny będę, jak powiem, że w kraju odebraliśmy dwa tygodnie temu nagrodę za to, że w tej grupie właśnie liczby mieszkańców do czterdziestu tysięcy mieszkańców uzyskaliśmy też pierwsze miejsce i tytuł laureata ogólnopolskiego.
W ramach sportowego turnieju miast i gmin od siedemnastego do dwudziestego trzeciego maja tego roku na terenie Małopolski zorganizowano dwa tysiące czterysta trzydzieści siedem imprez o charakterze sportowym, rekreacyjnym i turystycznym, których celem była promocja aktywnego stylu życia. W zmaganiach wzięło udział sto sześćdziesiąt dwa sto sześć osób. W ramach turnieju przeprowadzono między innymi test Coopera, próbę wytrzymałościową polegającą na dwunastominutowym nieprzerwanym biegu, w którym uczestniczyło sześć tysięcy trzysta jedenaście osób. Na zakończenie wręczono specjalne honorowe podziękowania patronom turnieju. W imieniu Bronisława Komorowskiego, prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, nagrodę odebrał Tadeusz Różej, przedstawiciel Ministerstwa Sportu i Turystyki. Za marszałka województwa małopolskiego Marka Sowę wyróżnienie odebrała Anna Niedźwieńska, zastępca dyrektora Departamentu Turystyki, Sportu i Promocji Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego. Ponadto nagrodzono Jacka Majchrowskiego, prezydenta miasta Krakowa.